W pierwszą niedzielę lipca mieszkańcy Łękawy spotkali się na sąsiedzkim pikniku. Impreza przygotowana została przez strażaków z miejscowej jednostki OSP. Zadbano o atrakcje zarówno dla starszych, jak i młodszych. Była muzyka na żywo, było wesołe miasteczko, przygotowano coś dla głodnych i spragnionych. Nic więc dziwnego, że plac piknikowy zapełnił się bardzo szybko.
Organizujemy piknik, drugi piknik rodzinny. Organizujemy go jako straż. Pogoda nam dopisała. Myślę, że dopiszą także nasi goście, to znaczy mieszkańcy naszej wioski, okolicznych wiosek. Mamy wiele atrakcji przewidzianych. Figloraj, mamy kuca, który będzie przewoził najmłodszych. Mamy zespół muzyczny, który będzie nas zabawiał. Jak tylko goście będą wyrażali taką chęć, to nawet i do białego rana.
Jedną z atrakcji przygotowanych przez organizatorów był pokaz rowerowych trików, jakie zaprezentować miał pasjonat ekstremalnej jazdy z Bełchatowa.
No ogólnie zainteresowanie rowerem to mam od malutkiego, bo brat się ścigał w kolarstwie, to od malutkiego kręciłem się wokół rowerów. No i tak zostało, no. Później z czasem jeździłem 2 lata w klubie kolarskim. Znów po 2 latach przestałem jeździć, no i teraz zająłem się takim sportem trochę ekstremalnym. No czasu trzeba trochę poświęcić, no bo jednak to nie jest tak łatwo. I trzeba się liczyć z tym, że są upadki. A upadki bywają groźne, bywają mniej groźne. Idzie się połamać naprawdę. No sprzęt to podstawa i ochraniacze to podstawa. Bez ochraniaczy to lepiej się nie wybierać na takie zabawy.
Niestety, nad Łękawą po południu przeszła burza. Specjalny tor przygotowany do wykonywania ewolucji rowerowych zamókł i względy bezpieczeństwa uniemożliwiły zaprezentowanie wielu efektownych trików. Jednak deszcz nie popsuł humorów uczestnikom pikniku. Strażacy częstowali darmową grochówką, nie brakowało mistrzów tańca, a i dzieci miały sporo zajęć.
Kiedy byłem młody, popełniłem błąd. Pożyczyłem mi się i nie wiem, gdzie są. Wszędzie ich szukałem, do wielu drzwi pukałem. Pomysłu nie mam dziś, gdzie może być mój miś. Oddaj mi się dzisiaj, mi się chce.
Oddaj mi się, bo mi tęskni się. Oddaj mi się dzisiaj, mi się chce. Oddaj mi się, bo mi tęskni się.
W tym samym miejscu już we wrześniu odbędą się gminne dożynki. Niedzielny piknik można zatem było potraktować jako wstęp do dużej porcji dobrej zabawy, jaka czeka nas na zakończenie wakacji.
Dzisiejszy piknik jest swoistą próbą generalną przed dożynkami gminnymi, które odbędą się 2 września, na które już dzisiaj bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców gminy Bełchatów. Naprawdę atrakcji nie zabraknie, będzie m.in. Francesco Napoli oraz Golec uOrkiestra i wiele, wiele jeszcze innych atrakcji.
Mamy taką nadzieję, że zabawa będzie całkiem przednia, że mieszkańcy będą się dobrze bawić. Chcemy jak gdyby ciągnąć tą, no rzekłoby się może nie tradycję, prawda, bo to jest drugi piknik, ale poprzedni był strzałem w dziesiątkę. Wobec tego widzimy taką potrzebę, powiedzmy, na integrację społeczną, na zabawę, na miłe spędzenie czasu niedzielnego w gronie rodzinnym z dziećmi. Także <clears throat> jak najbardziej myślę, że i dzisiejszy piknik będzie naprawdę udaną zabawą. Ja myślę, że ten dzisiejszy piknik jest takim preludium przed i takim generalnym sprawdzianem przed dożynkami.
Warto uzbroić się w cierpliwość i zbierać siły na koniec wakacji. Dożynkowe imprezy startują w samo południe. Będą koncerty, występy kabaretowe, będzie specjalny blok atrakcji dla najmłodszych. Całość zakończy pokaz sztucznych ogni i dyskoteka pod gwiazdami. Gminne dożynki już 2 września w Łękawie. Zapraszamy.